Chciałem pani powiedzieć, że wysłałem do pani pismo w sprawie, bo niby wyznaczono mi adwokata przymusowo. Nie wiem, czy pani dostała pismo z 6 grudnia, że niby będzie pani moim obrońcą. No i ja wysłałem pismo, że brak mojej zgody na obrońcę i wyjaśniłem po prostu, że mam do czynienia z grupą przestępczą i że opinia psychiatryczna jest sfałszowana. Więc proszę się zapoznać i z tym, co wysłałem, no i proszę panią, żeby pani zrezygnowała z mojej obrony. Bo tak się nie zgodzę na to. Halo? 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 Nie słyszę.
Odebrać telefonu, proszę zadzwonić później.